Czy ten kamień z fosy przypomina może księżycowe kryształy?
Jeśli w naszej bazie niczego nie ma, to może się znajdzie książka w bibliotece. Wow! Ha? Co się właśnie stało? Jak to możliwe, że pomyślałem o bibliotece i nagle się w niej znalazłem? Byłem z drużyną w bazie i...
Ha? Nadchodzące piórka! Gekson, czy ty się przeniosłeś?
Ja niczego nie zrobiłem, ale może to był ten kryształ.
Masz kryształ teleport? Super! Zrób to znowu! Pomyśl o innym miejscu!
Hmm, może o... parku! Nasz żwawe żmije to działa! I nie mogę się doczekać, aż wrócę do bazy i powiem... Ha! Czy to nie jest serio superowe?
Jasne, ale może jednak lepiej uważaj na ten kryształ. Nie wiemy, jak znalazł się w naszej fosie, ani czemu.
A! To trochę dziwne, że się tak przykleił. Też chciałbym spróbować.
Ale ty już masz super koto prędkość, a Sowella umie latać, więc teraz ja mogę się przenieść dokąd chcę.
Mój laser niewidzialności wrócił! Laser niewidzialności? Myślałam, że udało nam się go pozbyć.
Czyli Romeo musiał go jakoś odbudować. Lećmy sowelotem!
Nie trzeba! Dziś możecie sobie zrobić przerwę. Do latającej fabryki!
Hej!
Czyli nie potrzebuje pomocy?
Ha! Niespodzianka!
Zieloniasty?
Super Gecko kamuflaż! Nigdy więcej go już nie użyjesz!
Nie stój tam bezczynnie, ty kubełku śrubek! Łap go! A! Przestań się tyle ruszać, robocie!
Czy mistrz się w końcu zdecyduje? Mam go!
Problem na tajemniczej górze? Jasne! Będę tam za moment!
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.